Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Ninko, Nikosiu, ależ tu widoki. Witam Was i wracam gotować. A to mój pomocnik, Pan Kracy. Do nogi, pan choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. <grym wytkujesz> Ninko? Nikosiu? Zaraz coś upichcimy. Asełko? Co my to jeszcze mamy? Lala, lala. Hmm. Ach ty, elfie waką, A co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Oho, ho, ale dzielna z was drużyna! Napisali też, że podobno czasami za dużo oglądacie bajek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Do piekarnika Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali W wieściach mikołajowych Może coś o mnie no? Zobaczmy O, są i zwycięzcy Konkursu na najbardziej kochających Was bliskich Poznajecie Mama i tata Oraz cała rodzina Och, jak oni Was kochają Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na wasz temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy, waszą. Zerknijmy, co my tu o was mamy? Ninko, pasz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz śpiewać i tańczyć. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Nikosiu, masz już jeden rocze. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że Pięknie Rysujesz. Wiem, że masz już siostrzyczkę. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was. Sprzątajcie wspólnie zabawki po skończonej zabawie. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, to wasz list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napisać. O, oh, a co to za tym, ha? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, aj, aj. A no, jednak, kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty, <grystanie> tak. <grystanie> no dobrze, czas ruszać. O, kochane Elwy, gotowe na podróż? a Idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane. Tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przy drudą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przekoził, O, a co to? Pasażer na kapelę! Tak, jestem Aha, Bez Świąt! is oh. the season to be jolly. Fa -la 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 -la.